Witam Was serdecznie. Mamy... Co jest? Oj, muszę się obrócić chyba. O, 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 o. pierwszy listopad, jedenasta trzydzieści pięć. Po wszystkich rzeczach, które trzeba było dzisiaj załatwić, wybrałem się do lasu. No przy drodze trochę ludzi stało, ale to nic. Zobaczcie, jest pierwszy prawusek. I to, i to naprawdę piękny. Ojejku, ale piękny. Ale ładny prawusek. Tam widzę dwa podgrzybki. A idąc do tego miejsca, już udało mi się kilka sztuk zebrać. No tak, godzinkę, mam nadzieję. Przelecę się, zobaczę, co będzie. Tutaj oczywiście te podgrzybki sobie też zaraz zerwę. I widzimy się niebawem. O, jeszcze tutaj zobaczcie, jaki piękny. A więc coś tam się dzieje. I kawałeczek dalej. Trzy, trzy kozaczki. Takie większe, ale ładne są. No i nawet nie, nie zjedzone. A więc ja sobie tutaj robię z nimi porządek. I widzimy się za chwilę pewnie. Tu były trzy kozaczki. A tutaj zobaczcie, schowany. Patrzy się na mnie prawusek. A więc chyba, chyba dobrze mówiłem na ostatnim odcinku, że to będzie jeszcze wysyp prawi-, prawdziwków. A więc bardzo fajny. Tak się kręcę tutaj dookoła. Co kawałek, co prawda coś wychodzi, ale jakiś tam kozaczek wielki, jakiś tam skapciały podgrzybek. No i teraz kolejny kozak, o, ze ślimakiem. Będzie trzeba go wydłubać, żeby później po wiaderku nie chodził. Ale jeszcze chwila. Tu oblecę. Później polecę na tutaj na ten lasek, bo tutaj ostatnio prawdziwki wychodziły.
No i zobaczymy. Zobaczymy. Jestem dopiero z dziesięć minut. Tutaj coś się dzieje. A więc jeszcze pospacerujemy. No i kawałek dalej stoi kolejny. Oj, ten taki. Oj, z tego raczej nic nie będzie. Jak go wytniemy, bo już widać, że tutaj łeb żarty, tu jest miękki. No ale to zobaczymy. O, taką sobie dróżką wędrujemy już na inną miejscówkę. No i jest coś takiego, nie wierzę, żeby tutaj coś z tego było. Oj, palec wchodzi do środka, do małego tak samo. No więc zostawiamy i kręcimy się dalej. No i dotarłem do lasu prawdziwkowego. Ale już ślimaków, ja pierdzielę. Już prawie że sito. Ale tutaj jeszcze mamy takiego mniejszego cudaka. No i ten jest ładny. Co prawda pewnie mokry, ale jest ładny. A dopiero co doszłem do tego miejsca. No to mam nadzieję, że będzie fajnie. Jest kolejny. Wszystko na ścieżkach dzisiaj. Ale opity tą wodą. Ale jest też zjedzony. No i pusto. Więc niepotrzebnie nawet go zrywałem, ale no niestety od dołu wydawał się twardy, a tutaj mięciutki. No i dosłownie kawałeczek dalej. Zobaczcie, dwa. Tu ktoś chyba, tu ktoś ściął. A patrzcie, tutaj stoi. No ale co z tego, jak już czuję, że ten piękny grubas, a od dołu jest miękki. Tu jest kolejny. O, ten jest twardszy. Czekajcie, bo gdzieś przed chwilką tutaj widziałem takiego małego. No ten raczej będzie, będzie piękny. O, ten jest ładny, śliczny. Taki bąbelek.
Czy coś tutaj jeszcze gdzieś coś widać? Przepraszam za ciąganie nosem, ale jeszcze nie jestem w stu procentach zdrowy. No dobra, tutaj na razie nic nie widzę. Jak coś będzie, to wam pokażę. No i zobaczymy, co z tymi tutaj dwoma jest. Tu myślałem, że coś jeszcze. Oj, przepraszam, tak to wygląda. Dobra, ja sobie to czyszczę i jak coś będzie, to pokażę. Stoi kolejny, no ale nie wierzę, żeby był, żeby coś było z niego. O, zobaczcie. Chociaż tam jest całkiem twardy. Oj nie, dobra. Dziurę ma na wylot. Tak się zdawało tylko. No i widzicie, ja chyba jeszcze przejdę się kawałek i będę kończył, ponieważ to nie ma sensu. Spacerek zaliczony. Co znajduję przed chwilą, wszystko jest, dosłownie rozlatuje się w rękach. Nie wszystko wam pokazywałem. To już chyba w tej chwili siódmy czy ósmy w takim stanie. A więc ja jeszcze chwileczkę i, i ruszam w stronę samochodu. Tylko się rozłączyłem. Jest kolejny. Ten mam nadzieję, że będzie zdrowy. Bardzo ładnie wygląda. Ale to może tylko wygląda, zobaczcie. No, próbujemy go podjąć. Oj, głęboko, siedzi głęboko. Jezus, nie mogę go. Jest. O, ale tam ślimol siedział koło niego już, zobaczcie. Już go żar. Tu jest też ślimol, ale jest piękny. Ale wiecie co? Obróciłem głowę na chwilę i podejmujemy na żywo. Widzę kolejnego. Mniejszego. Ale jest. Kurczę, pozjadane te grzyby. No jest. Obżarty. Ale jest. Zaraz zobaczymy, czy coś uda się z tego wykroić. Tak się rozglądam, czy jeszcze coś, bo zaraz zgaszę się i znowu będzie, że jest następny, ale chwilowo nic nie widzę. W takim miejscu się ładnym kręcę.
Bardzo lubię ten las i często przynosi mi bardzo ładne efekty. No dobra, ja sobie to tutaj za chwilę oporządzę. Powyciągam te ślimaki i zobaczymy, co z tego będzie. Znowu znalazłem z cztery czy pięć, ale to wszystko pognite i zżarte. Tu jest maluch, ale nie wiem, nie wiem. O, są dwa? Czy to jakieś... Nie, są dwa. Oj. I może coś z tego będzie, bo, bo są twarde naprawdę. Ale wszędzie ślimoków pełno. Bardzo ładne. Muszę tutaj zrobić jeszcze rundkę. Może będzie coś jeszcze, ale nic nie widzę. Pokażę wam jeszcze wiadro. No nic nie widzę na razie. Dobra, tego sobie za chwilę ładnego obkroimy. No coś tam co chwilę dochodzi, jakiś tam łepek, jakaś tam nóżka. Ale no byłoby fajnie i byłoby naprawdę ciekawie, gdyby nie było tego robactwa. Jeszcze tego nie odniosłem, ale tutaj przy drzewie zobaczyłem kolejnego. Znowu ślimaki, ja pierniczę. I znowu ogryzek, no ale jest kolejny. O Jezu, patrzcie na to. Naprawdę nie widziałem tego. Zobaczcie. Są kolejne dwa. Tutaj. Tam jest znowu taki duży. A moje wiadro jest aż tam. A więc tu są kolejne dwa maluchy, ale te są fajne. O, jest jeden. Oj, tam mi paluch wpadł do tego, przegnity. Zobaczcie. Tu są dwa. Ale miejsce. Ale miejsce, patrzcie, tu jest kolejny. O, ale też czuję, że jest, że jest dziura w środku. No i w tym też pewnie będzie. Chociaż też obżarty, ale zobaczymy. Powycina się z tego.
No i takie, takie miejsca też się zdarzają, zobaczcie. Dobra, ja się tutaj chwilę jeszcze pokręcę, żeby nie przedłużać. Muszę się cofnąć po wiadro i zobaczymy się niebawem. Wiadro zrobiło się ciężkie. A tutaj stoi kolejny grubasek. Oj, zobaczcie, już taki o wielki ślimol. Tu gdzieś był drugi, o tu jest mały, ale jest ładny. Bardzo fajny. A tam zjedzony podgrzybek. Idę już w stronę samochodu, a tutaj przede mną taka słodka rodzinka stoi. No już oczywiście nadgryziona, ale, ale jest. Tu drugi i trzeci, o Jezus, ale wylaz. Zaraz znowu będzie gadane, że no niestety tak są wrośnięte. Tu ktoś chyba przede mną coś wyrwał i nie zasłonił, ja zasłonię. No i zobaczcie, tak to wygląda. Grubaski takie. Tak wygląda wiadro, ale to jeszcze za chwilę zrobimy podsumowanie. Ja już jestem, zobaczcie, przy prawie że głównej ulicy. Tu w tą stronę kawałek dalej stoi moje auto, a więc został mi ten tutaj taki lasek młody do przejścia i w sumie jestem przy samochodzie. Już na samym powrocie, nie wiem dokładnie co to jeszcze jest. Kozak. Oj, ole bydlak. Patrzcie na niego. Ole ma korzeń, ja pierdzielę. O, o kurde. Czekajcie, niech się wykaraskam z tych krzaków. Ale byk. Takiego chyba jeszcze z takim korzeniem no nie znalazłem chyba, zobaczcie. Ale się ładnie ukrył. Cudo. Piękny. No naprawdę kawał grzyba. Przy samej ścieżce Ale jest, patrzcie. No i tak to wygląda. Tego znalazłem tutaj niedaleko. Kawałek drogi stąd, jak już szłem. Nie nagrywałem, bo ręka była szybsza od telefonu po prostu. Kończę, jadę do domu. Już słyszę, jak w drzwiach będę słyszał moją żonę, która się będzie darła. Co ty z tym znowu będziesz robił? Ale no cóż, niestety. No tak prawdę mówiąc, to w tym roku miałem sporo grzybów, ale bardzo dużą ilość oddałem. Trochę posuszyłem dla siebie. No i tak co roku kilka małych woreczków mam ususzonych. Te pewnie też pójdą do suszenia i na ten sam cel co zawsze. A więc yy, prowadzę taką akcję już od trzech chyba lat, że przed samymi świętami ogłaszam się na kilku mediach społecznościowych, że oddam suszone grzyby starszym ludziom. Akcja w pierwszym roku była słaba, w drugim miała dosyć fajne powodzenie, w tamtym roku tak samo. No i w tym roku prawdopodobnie zrobię tak samo. Robię trzy cztery takie paczki po sto pięćdziesiąt dwieście gram i ogłaszam się, ktoś podaje mi namiar. Zazwyczaj jadę sam zawozić. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie, ale świata tym nie uratuje. Dobra, nie marudzę, wiecie, o co chodzi. Pozdrawiam Was serdecznie i na razie, do następnego. Cześć.